Witam Was w kolejnym odcinku Minecraft Samotnie. W tym odcinku, aha, poza nagraniem zrobiłem sobie chatkę, kamienną zbroję z Clearstone'a. Znalazłem inną wieżę, którą troszeczkę spenetrowałem i zdobyłem w niej taki miecz i jeszcze drugi. I zginąłem i straciłem tamtą zbroję. I trochę jeszcze przekopałem tego. W tym odcinku zabierzemy się za penetrowanie tej wieży. Nic nie zbierałem, nic nie sprawdzałem. Wszystko czysto. Sugar Canes jest jakieś dziwne, ale może to jest jakiś błąd tego moda jest. Tak, tylko tyle, że zniszczyłem spawner, ponieważ w nocy bardzo, ale to bardzo natarczywie atakowały mi tutaj głupie te, no, szkielety. Bo tu były dwa spawnery szkieletów. Chodź! Ty, kurde. O nie, no, zmienia mi właśnie, to robi ten miecz. Chociaż ten miecz wolałbym zostawić na bossa, który będzie na górze. O, super, mamy ten... To jest, większość rzeczy jest właśnie z moda Thaumcraft. Ja już się z tym modem bawiłem na swoim prywatnym save'ie. <clears throat> Oj. Bardzo fajny modzik. Ja sobie ustawię na jedzenie!
Chciał się na mnie rzucić. To samo co na pierwszym piętrze, czyli to. Później to. Chciałbym was z góry przeprosić już za pierwszy odcinek, że nie było mnie słychać i były ogólnie zakłócenia, ale to był mój pierwszy raz i było mi ciężko, ale nic ważnego nie straciliście, ponieważ nic ważnego nie mówiłem w nim, prócz tego, że bardzo przygotowywałem się do nagrywania na YouTube. I mówiłem, że mam te 12, no 13 lat. No i co? Mówiłem, że tam zbierano drewno i w ogóle takie, wiecie, podstawowe rzeczy Minecraftera. I tyle właściwie mówiłem, i nic nie było ważne, więc szybko zabierzemy. To nam nie będzie potrzebne i to nie, i to nie. Au! To wy się tu bijcie. No ładnie, wygrał ten, co nie obstawiałem. Potem mi by mógł bardziej wkopać, ale dobra. Ła! Ty. Dobra. Sezonę. Zabić, zabić. O, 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 o. Dobra, szybko, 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 szybko. Jest. Kurde. Wypierdzielaj mi stąd. No! Ale widzicie, jakie chamstwo? Wtedy co ja go chciałem rozwalić, no. Szczyt wszystkiego. Bierzemy to, co ważniejsze. Skóra nam się na razie nie przyda. Na razie. Wow, w przyszłości się przyda, ale to tam trudno. Skórę nie trudno zdobyć, szczególnie, że mamy ją o Creatures. No, chodźcie tu. Wiem, że tu jesteście, no właśnie. Wiedziałem, że się tutaj będą kryli. Dlaczego? No, oni się tu zawsze kryją, no bo gdzie by indziej? No, trzeba rozwalić przecież. Przecież trzeba rozpierdzielić gracza, no po co mu dać żyć? Przecież on się nie nadaje do niczego. Wypad. Wyosz. Dzięki. No! Chyba sobie żartujecie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nic. Fuck! Chodź tu. Chodź tu. Ja nie mogę. Nie wierzę.
Szybko, szybko, szybko. Jest. Dobra, szybko, szybko. Szybko, żeby nie przedłużać. O! Wiedziałem. Szybko, szybko, szybko. Fucking bitches! Bitches! Odkopiemy się. Oż. Spadł? Rozwaliłeś skrzynkę, w której zawsze są diaksy. O ty chamie. Skacz! Skacz, hop! No No. No. No, dobra, nie będę się. No chodź. Nie zamierzam tam do ciebie skakać. Dobra. Giń. O. Idź. Sobie. No dobra. To na tyle w tym odcinku. Żegnajcie i do zobaczenia w kolejnym. <laughs>